Dzisiaj zapraszam Was do czwartego rozdziału drugiej Księgi Królewskiej. Znajdujemy się tam w Szunem, w pewnej miejscowości, do której trafia prorok Elizeusz. Przechodzi codziennie koło jakiegoś domu i ilekroć tam się zjawia, to kobieta, która tam mieszka, napisane jest, że była dosyć bogata i miała męża, który był już od niej sporo starszy. Codziennie nakłaniała go, wręcz go przymuszała, żeby zjadł u niej posiłek. Po pewnym czasie, kiedy tak Elizeusz się u niej zjawiał i zjawiał, ona powiedziała swojemu mężowi, że skoro ten prorok cały czas ją tak nachodzi, że skoro cały czas się w tym domu zjawia, to może by mu tak wyszykowali pokój. I tak zrobili. Na górze, na piętrze przyszykowali Elizeuszowi i jego słudze Gehaziemu pokój, gdzie były różne sprzęty, łóżko, stół i inne użyteczne przedmioty. I tam zamieszkał Elizeusz. Kiedy tam już był, to chcąc się odwdzięczyć tej kobiecie za jej gościnność i za jej dobroć, zapowiedział jej, że za rok o tej porze będzie miała syna, mimo że ona już bardzo długo się starała i nie mogła tego syna mieć. Ona na początku trochę nie uwierzyła, ale w końcu skoro prorok powiedział, to jakoś to przyjęła. I rzeczywiście po roku urodził się jej syn. Była wielka radość w tym domu, minęło kilka lat, kiedy on trochę podrósł. I któregoś dnia wyszedł na pole ze swoim ojcem i tam nagle na tym polu zaczęła go straszliwie boleć głowa. Ojciec, trochę nie wiedząc co zrobić, jak mu pomóc, to kazał go odesłać do mamy, żeby ona mu pomogła. On wrócił do domu z tym bólem głowy i u niej na kolanach zmarł. Ta kobieta popadła w jakiś oczywiście ogromny smutek i zaczęła narzekać, że lepiej w ogóle by, lepiej, znaczy lepiej byłoby, gdyby nie miała w ogóle syna. I chciała, żeby prorok Elizeusz, który już tam nie mieszkał u niej, jakoś jej pomógł. Poszł do swojego męża, żeby o tym mu powiedzieć, a on się zdziwił zupełnie, że ona chce iść do proroka nie wtedy, kiedy jest szabat albo święto nowiu. Ale ona mimo wszystko tam się udała. I prorok Elizeusz przyszedł do niej do domu, wszedł do tego pokoju, w którym kiedyś mieszkał, gdzie był położony ten chłopiec i tam wykonał nad nim kilka dziwnych gestów. Ogrzewał go swoim własnym ciałem, przykładał oko swoje do jego oka, swoją twarz do jego twarzy, aż w końcu, po długim czasie, ten chłopak obudził się. Mimo że nie żył, to napisane jest, że siedem razy ziewnął i wreszcie wstał. To jest tekst, który chciałbym, żeby nas dzisiaj poprowadził do modlitwy. Najpierw chciałbym, żebyście zobaczyli kilka szczegółów, kilka sytuacji, które możemy znaleźć w tym fragmencie, żebyście ich posłuchali po to, żeby może trochę poszukać siebie. Myślę, że jest tam kilka postaw, które bardzo wielu z nas pozwolą się odnaleźć w tym tekście. Po pierwsze, zauważcie tę kobietę, która zachowuje się wiele razy bardzo dziwnie. Najpierw sama zaprasza Elizeusza do swojego domu na posiłek, a potem, kiedy ma porozmawiać ze swoim mężem, kiedy chce mu powiedzieć, że chciałaby go częściej widywać, to kłamie i mówi, że jest dokładnie odwrotnie, że to on jakoś się wprasza, mimo że to ona go cały czas zapraszała. Tak jakby nie chciała trochę nazwać swojej relacji z tym człowiekiem. Może gdzieś tu jesteś, może jesteś w takiej relacji ze swoim mężem, ze swoją żoną, może z kimś bliskim, gdzie masz jakąś inną relację, którą trochę ukrywasz, której nie chcesz nazwać po imieniu. Potem jest ten mąż, człowiek zupełnie dziwny. Po pierwsze dużo starszy od tej swojej żony, który prawie w ogóle się nie odzywa, a przynajmniej przez dłuższą część historii prawie nic nie mówi. Dopiero na końcu wypowiada dwie kwestie. Najpierw każe odesłać tego swojego syna do matki, tak jakby nie umiał mu pomóc, tak jakby może nie chciał, a może nie umiał zaradzić tej chorobie swojego syna. A potem, kiedy jego żona chce jakby udać się po pomoc do Pana Boga, czy też może do Kościoła, którego tutaj reprezentuje Elizeusz, to on się dziwi, że ona chce chodzić po pomoc do takich miejsc. Może jesteś takim człowiekiem, może jesteś takim małżonkiem, taką żoną, która się już nie odzywa do tej drugiej strony. Może masz takie dzieci, co do których masz przekonanie, że nie potrafisz im pomóc i odsyłasz do kogoś innego. Sam nie chcesz się tym zająć. Może jesteś osobą, która się wyśmiewa ze wszystkich religijnych zwyczajów, z członków twojej rodziny, którzy próbują szukać pomocy u Pana Boga czy u Kościoła. Może jesteś po prostu niewierzący. Poszukaj się w tych sytuacjach. Może też warto zobaczyć tego małego chłopca, który jest jakby trochę przeganiany od ojca do matki, a żadne z nich nie potrafi mu pomóc. Ten moment, kiedy go boli głowa na tym polu, on oczywiście pewnie miał tam udar, pewnie przebywał cały dzień na słońcu i stąd ten ból głowy. Ale może ta taka gorącość, ten ucisk, który się pojawił w jego głowie, to jest taki moment u dziecka, kiedy ono czuje, że nie ma wsparcia u żadnego z rodziców. Zauważcie, że nie tylko nie pomógł ojciec, ale kiedy został zaprowadzony do swojej matki, to umarł na jej kolanach. Ona też nie potrafiła mu pomóc. Może gdzieś tu jesteś, może to jest twoja historia, twojego bycia z rodzicami, gdzie czujesz się takim popychadłem, nieustannie przesuwanym z jednej na drugą stronę. Popatrz na te wszystkie postaci i spróbuj znaleźć tam gdzieś siebie. Poza tym wszystkim, o czym mówiłem, to myślę, że najważniejszą jeszcze rzeczą, która się jakoś pojawia w tym tekście, To jest takie dojmujące wrażenie, przynajmniej ja takie mam, że wszystkie te osoby są przeraźliwie samotne. Że chociaż tworzą jakąś jedną rodzinę, chociaż to jest mąż i żona i dziecko, to nie ma jakiegoś porozumienia. To każdy z nich żyje w osobnym świecie. Chociaż znają się, chociaż mieszkają ze sobą, chociaż nawet między nimi jest prorok, jest jakaś obecność Boża, to są pogrążeni w jakiejś totalnej samotności. Nie potrafią się skomunikować, nie potrafią się kochać, nie potrafią sobie pomóc. Każdy żyje jakoś tam, bo żyje, ale to jest, myślę, życie przeklęte. Dzisiaj chciałbym, żebyście ten tekst poczytali właśnie w takim kluczu, a szczególnie, żeby to słowo dotarło do tych, którzy są całkowicie opuszczeni, którzy może żyją w rodzinach, którzy może są z bliskimi, którzy mają męża, żonę, może właśnie takich, ale którzy się czują totalnie samotni. Może masz takiego męża, który jest niewierzący, a ty wierzysz i czujesz, że jest między wami jakaś przepaść. Może masz taką żonę, która no niby jest z tobą, ale tak naprawdę jest jeszcze z kimś innym. Może jesteś takim dzieckiem, które może ma rodziców, ale trochę tak jakby ich nie miało. Dzisiaj to słowo chce dotrzeć do wszystkich, którzy są pogrążeni w jakiejś ogromnej samotności, którzy po prostu są zwyczajnie opuszczeni. Otóż jeżeli jesteś kimś takim, jeżeli jesteś pogrążonym w samotności, to bardzo chciałbym cię prosić, żebyś zobaczył dzisiaj proroka Elizeusza, żebyś zobaczył to, co robi ten Boży posłaniec. Otóż on, aby tego chłopca wskrzesić, który oczywiście jest obrazem no, takiej samotności, która doprowadziła do śmierci, takiej samotności, która już jest tak skrajna, że człowiek umiera, to on wykonuje bardzo piękne gesty. Po pierwsze, on go ogrzewa swoim własnym ciałem. To chce dzisiaj zrobić dla ciebie Jezus. Jezus chce dzisiaj do ciebie przyjść i rozpalić cię miłością. Żaden człowiek nie może ci tej miłości dać. Bardzo możliwe, że jesteś po prostu samotny dlatego, że szukasz tej miłości przede wszystkim u ludzi. A jedynym, który może tak cię rozpalić, jest ten, który jest Bogiem. Druga rzecz to On zbliża swoje oko do Jego oka, swoją twarz do Jego twarzy. Właśnie tak chce z tobą dzisiaj być Bóg. Bóg nie jest abstrakcyjnym, daleko od nas, jakoś niedosiężnym obiektem, który nie wiadomo kim jest, nie wiadomo jaki jest. To jest ktoś, kto chce być z nami twarzą w twarz, oko w oko i tak da się z nim być. Da się z nim wejść w taką bliskość. I dzisiejsze słowo chce w tobie zrobić właśnie to. Chce cię pobudzić do takiej bliskości z Bogiem, żeby twoją samotność wreszcie zabrać. Skutkiem tego ma być to, żebyś wreszcie się obudził z tej samotności, żebyś ziewnął, a to znaczy, żebyś nabrał powietrza w swoje życie i żebyś wstał. Żebyś był człowiekiem, który nie jest już nigdy więcej samotny. Dzisiaj to słowo, które ma moc, chce przyjść do każdego z was, kto jest pogrążony w samotności. Dlatego teraz zapraszam cię, żebyśmy się wspólnie pomodlili, żebyś pozwolił, pozwoliła Panu Bogu do ciebie przyjść i zabrać ci tę samotność.
Panie Jezu, Ty, który nigdy nie jesteś sam, Ty, który zawsze jesteś ze swoim Ojcem, połączony z Nim tą cudowną więzią miłości, którą jest Święty Duch. Bardzo Cię proszę, abyś przyszedł do wszystkich tych spośród nas, którzy są pogrążeni w samotności, którzy zostali opuszczeni, którzy chociaż żyją pośród innych, którzy może nawet są w rodzinach, to jednak czują się całkowicie sami, całkowicie samotni. Jezu, proszę, abyś stanął dzisiaj obok nich, abyś stanął przed nimi, abyś spojrzał w ich twarz, abyś się zbliżył do nich, abyś ich ogrzał swoim ciepłem, abyś nawiązał z nimi taką więź, która zaspokoi w nich wszelkie ich pragnienia, wszelkie ich tęsknoty. Jezu, proszę Cię, abyś im posłał swojego Świętego Ducha, który otworzy ich serca na to Twoje przyjście, aby przełamał tę barierę samotności, może te wybudowane mury i przeszkody, które sobie zbudowali po to, żeby się bronić przed tą samotnością. Proszę Cię, żebyś tam wtargnął, żebyś do nich przyszedł tak, jak złodziej przychodzi w nocy, żebyś wszedł tam, gdzie jest zamknięte i żebyś ich wypełnił Twoją obecnością. Jezu, wierzę głęboko, że możesz działać właśnie teraz, właśnie w tym momencie, teraz, kiedy wspólnie się do Ciebie modlimy. Dlatego proszę Cię, abyś swoim słowem ich dotykał, abyś ich uwalniał, abyś ich napełniał swoją obecnością, abyś zabrał ich samotność, aby wreszcie mogli zaznać miłości i Twojej bliskości. Przyjdź, Panie Jezu, do nich.